W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, miłosierny Panie, obchodząc rocznicę śmierci Twojego sługi, prosimy Cię, abyś jemu dał miejsce w niebie, błogosławiony pokój i jasność Twojego światła. Panie, wysłuchaj łaskawie naszych modlitw za sługę Twojego, którego rocznicę śmierci obchodzimy. Prosimy, abyś go przyjął do społeczności Twoich świętych. Spraw prosimy Cię, Panie, aby Twój sługa, którego rocznicę śmierci obchodzimy, otrzymał przebaczenie i wieczny odpoczynek. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.